Proszę Państwa, zanim serdecznie Państwa zaproszę na magazyn policyjny, słowo wyjaśnienia. Nie będzie to typowy problem kryminal, kryminalistyki, natomiast będzie on dotyczył też bardzo ważnego, szczególnie dla nas problemu. Otóż spadł śnieg, porobiły się zaspy i ten śnieg nam bardzo dokucza. Ten magazyn właśnie będzie poświęcony temu zagadnieniu. Śnieg. Magazyn policyjny.
Dzisiejszy program nie dotyczy bezpośrednio pracy policji. Opady śniegu w ostatnich dniach spowodowały, że jezdnie w mieście i okolicy zostały całkowicie zasypane. Sytuacja taka powoduje wzrost zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym, powoduje poważne utrudnienia dla transportu oraz ruchu pieszego. Pierwszego dnia opadów policja zanotowała w mieście cztery wypadki drogowe, w których cztery osoby zostały ranne, w tym dwie ciężko. Nastąpiło szereg kolizji, tak zwanych stłuczek. Obecnie kierujący jakby przyzwyczaili się do panujących warunków i tych jest mniej, ale nadal występują. Na drogach i ulicach ruch jest mniejszy, wielu właścicieli pojazdów zrezygnowało z jazdy i chyba słusznie.
W ostatnich dniach Jelenią Górę zaatakowała zima. Wystąpiły bardzo obfite opady śniegu i mimo ciągłej pracy służb komunalnych, służb Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i innych osób czy jednostek odpowiedzialnych, niestety nie jesteśmy w stanie zapewnić komfortowych warunków jazdy na terenie naszego miasta.
Ilość opadającego śniegu doprowadziła do tego, że całą naszą uwagę skoncentrowaliśmy na tym, żeby zapewnić przejezdność wszystkich dróg i taką przejezdność zapewniamy. Może nie jest to, każda ulica nie ma takiego samego standardu utrzymania jak na przykład ulica Wolności, ale te ulice, które mamy zlecone, to wszystkie praktycznie są na dzień dzisiejszy przejezdne. Chcę tu od razu powiedzieć, że ulice, nie wszystkie ulice mamy zlecone do oczyszczania mechanicznego i tych ulic, i niektórych ulic my oczyszczać nie będziemy. Obowiązek oczyszczenia chodnika i połowy jezdni ciąży na właścicielach budynków nieruchomości przyległych lub ich zarządcach. Na terenie prowadzimy akcję na terenie Jeleniej Góry zimową przez okrągłe dwadzieścia cztery godziny. Pracuje osiem piaskarek opłużonych. W ostatnią noc praktycznie prawie że bezawaryjnie te piaskarki pracowały. Opady zmusiły nas do wyciągnięcia z magazynu pługu wirnikowego, który zapewnił przejezdność w drodze Jagniątków Michałowice. Zapewnił też przejezdność na wylotach miast, gdzie śnieg zawiewa drogi. Mamy ciągniki i multikary opłużone, które też w sposób ciągły pracują, oczyszczając chodniki, i w ciągu dnia pracuje na terenie miasta sześćdziesięciu siedmiu ludzi, którzy ręcznie oczyszcza skrzyżowania, przejścia. W tej chwili, w dniu dzisiejszym będziemy oczyszczali już bardziej ważne, te najbardziej ważne skrzyżowania. Skrzyżowanie ulicy Wojska Polskiego, ulicy Świerczewskiego, ulicy Świerczewskiego dwudziestego drugiego lipca. Będziemy porządkowali skrzyżowanie na Podwalu oraz skrzyżowanie w rejonie ulicy Złotniczej. Chcemy powiedzieć jedno, że bardzo duże utrudnienie są na ulicach, które są zwyczajowymi parkingami miasta, takie jak ulica Pocztowa, ulica Okrzei, czy na Zabobrzu ulica Elsnera. Parkujące tam samochody praktycznie uniemożliwiają stworzenie tam normalnej jezdni. Jest tylko praktycznie, tak obrazowo można powiedzieć, tylko rynna, którą jeżdżą samochody i w momencie, kiedy mają się dwa minąć, to ten śnieg odgarnięty na bok, rozjeżdżający na bok, wyrzucają z powrotem na środek. Jest to bardzo uciążliwe. Rozwiązaniem byłoby wywożenie śniegu z terenu miasta, z tych właśnie wąskich uliczek. Na to niestety nie ma pieniędzy i tego praktycznie w dużym zakresie nie robimy. W miejscach, które no po prostu ten śnieg leżący będzie stwarzał duże zagrożenie, to ten śnieg postaramy się trochę tego śniegu wywieźć. Proszę mi wierzyć, ludzie pracują bardzo ciężko, staramy się. No, trzeba powiedzieć, że nie mamy sprzętu wysokiej klasy, jest to sprzęt, który odbiega od norm zachodnich. Mamy taki sprzęt, jaki mamy i po prostu nim musimy sobie radzić. Chcę też powiedzieć, że budżet miasta i budżet wojewódzki jest ograniczony i też nie można sobie pozwolić na zbytnie rozhulanie się z wydatkami na ten cel, a tym samym, i tu trzeba powiedzieć, że wiele prac, które no, przyczyniłoby się do y, poprawy stanu tych dwóch, trzech, czy tam tygodnia, dwóch, trzech dni, czy tygodnia, no po prostu nie będziemy wykonywać. Po prostu budżet można by było przejeść, środki przewidziane na czystość, na porządek, na bezpieczeństwo, można by było przejeść w bardzo krótkim czasie. Uważam, że jeżeli tutaj kierowcy zachowają wystarczającą dozę ostrożności, to uda się uniknąć wypadków, przejezdność ulic będzie zapewniona. No a że się trochę pomęczymy, no trudno. Taka jest dzisiaj sytuacja i wiemy, w jakich warunkach żyjemy, mieszkamy.
Policja apeluje o rozwagę. Proszę pamiętać, że w tych warunkach zatrzymanie pojazdu jest utrudnione. Dlatego też należy zwiększyć odstępy pomiędzy pojazdami, zmniejszyć prędkość, umiejętnie korzystać z hamulców. Także piesi powinni pamiętać, że nie jest możliwym natychmiastowe zatrzymanie pojazdu. Parkujący pojazdy w mieście także powinni widzieć panujące warunki. Dlatego proszę pamiętać o zachowaniu odległości od skrzyżowań, zwiększeniu odległości, ponieważ często ruch odbywa się po zwężonym odcinku jezdni. Takie postawy pozwolą innym wyminąć się oraz zachowane zostanie bezpieczeństwo użytkowników ulic i chodników.
Dzisiaj udaliśmy się w miasto, by pokazać, jak wygląda sytuacja. Niestety służby komunalne nie stają na wysokości zadania. Wszędzie widać zalegający śnieg, który powinien być usuwany z miasta. Policja stara się uaktywnić służby miejskie, często gotowa jest do pomocy mającej na celu ułatwienie pracy służb komunalnych. Jednak, jak widać, nie jest to skuteczne. Należy wspomnieć, że na właścicielach posesji budynków ciąży obowiązek usuwania śniegu z chodników i jezdni. W trakcie objazdu miasta spotkaliśmy jeden taki przypadek. Przy hucie szkła technicznego inni wolą brnąć w grząskim śniegu, niż odsypać go. Interweniując, słyszymy, podpisaliśmy umowę z M P G K. Tam zaś słyszymy, że nie ma sprzętu, ludzi, pieniędzy i koło się zamyka.